Dzień dobry.
Hej, Tadek, to ty?
Czy słychać mnie? To ja.
Tak. Trochę słabo, trochę słabo.
To ja.
Możesz...
Cześć Tadziu, cześć.
Momencik. Dzień dobry, dzień dobry.
Tak, to, dzisiaj...
Mam katastrofę.
No wiem, no właśnie czytałem, opowiadaj.
No, najpierw się okazało, że uciekł mi kot, więc żeśmy spędzili pół godziny szukając kota po ulicy. Znaleźliśmy. A następnie, jak już odpaliłem komputer, to się okazało, że nie czyta mi płyty z Battlefieldem, a Battlefield się nie chce odpalić, więc ja nie gram.
O, to będziesz instalował.
Komputer said no. Będę patrzył.
Słuchajcie, słuchajcie, Tadek jest osobą odpowiedzialną za trzy klucze, które tutaj dzisiaj będę miał do rozdania. E, także tak, tak, także być może no, wygląda na to, że z nami nie zagra, ale, ale tam klucze nam wręczy, mam nadzieję.
Ta jest. Tak, zaraz właśnie ci przekażę. Już odpalam tutaj, gdzie je zapisałem i zaraz ci je przekażę. Będę was oglądał sobie w takim razie po prostu.
Dobra. Widzę, że...
Z, ze smutkiem, bo bym zagrał. Dzień dobry wszystkim, bo widzę, że ktoś mnie tutaj poznał. Hej. Yo.
No właśnie, jakby ktoś, ktoś nie kojarzył, bo to przecież wszystko jest możliwe, prawda? Świat jest co prawda mały, ale, ale zdarzają się różne rzeczy. Tadek to jest, to jest wiekowy bardzo ten dziennikarz gamingowy. Mówię wiekowy przez ilość czasu, jakim się ty...
Były, były dziennikarz gamingowy.
ty... No jeszcze coś tam pisujesz pewnie, nie? Przecież zdaje się...
No wiesz co, ostatnio to już nie, nie, ostatnio nie. Już od czasu, kiedy zacząłem...
Widziałem gdzieś w twoim resumé, widziałem resumé, widziałem raporty o pisaniu dla Gamezilli Poligami.
A tak, to zdarzyło się dla wszystkich tych większych portali. Pisać dla Gola właściwie nigdy jakoś nie miałem okazji za bardzo.
No proszę. No to w przeciwieństwie do mnie.
Nie, ale nie piszę już od pewnego... Nie, no nie piszę od, nie piszę, <laughs> nie piszę od czasu, kiedy, kiedy zacząłem pracować w C D P-ie. No trochę się mi to kłóci z etyką zawodową, więc...
Tak, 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 konflikt interesów. A Hyper?
Tak.
No i z Hypera ja właśnie Tadzia kojarzę.
Z Hyperem, słuchajcie, z Hyperem jest tak, że ponieważ jest merger i połączenie Enki z C plus, no to tam były dosyć, no sami sobie wyobraźcie, były informacje o tym, ile osób zwalniano tam z wszystkich tych firm.
Mhm.
To nie były jakieś tajemnice straszne.
Nie.
Jeżeli się uwalnia, jeżeli uwalnia się osiemdziesiąt procent kadry zarządzającej, to niestety projekty growe nie są na, na świeczniku, więc po prostu Tomek, Tomek, który to prowadzi, Kreczmar, musiał tam bardzo, bardzo poobcinać i, i między innymi tak to jest Tadek z Review.
No tak. Obcięli cię?
Obcięli wszystko prawie, no.
<laughs> Ciebie obcięli też mocno cię obcięli?
Review wszystko, do, do, do stópek.
A. O kurde, pieczone.
Ubolewam, bo review to był przez sześć lat bardzo ważny element mojego życia. Ale powiem tak, życie, że tak powiem, wkrótce przyniesie nowe rzeczy fajne, więc sądzę, że osoby, które miały do czynienia z moją pracą, będą zaskoczone i zadowolone z tego, co się szykuje.
A, no to, no to, no, no cóż, no to, to no tak, współczu, współczuję obcięcia, współczuję obcięcia, ale rozumiem, że perspektywy są dobre, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy.
Same dobre rzeczy.
Szkoda, że z nami nie pograsz, kurde, sprawdziłbym twojego skilla.
Tak, tak można powiedzieć. No ja bym też chciał, bo Battlefielda, Battlefielda namiętnie kocham od czterdziestki dwójki, w którą grałem nawet w klanie.
A no wiesz, no ja też.
Byłem w Clanbase'ie, żeśmy byli w ogóle...
A w jakim grałeś?
Ja w P R G K czterdzieści dwa, a ty?
S P Q R.
A w S P Q R byłeś? A proszę cię bardzo.
No, no, ale to na, na samym początku, jak jeszcze, jak jeszcze zakładali, jak ten klan był jeszcze zakładany, ale...
Ej, no to byśmy byli na jednym forum wtedy. No forum to Battlefield kropka p l, przecież tam było jedno.
Tak, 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 Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa kropka p l w zasadzie.
E, no. Ja ostatnio odkryłem, tak, tak, tak. Ostatnio odkryłem co innego. Jak przeprowadzałem wywiad, to widzowie pewnie kojarzą taką, taką postać z y, komentatora League of Legends, Demana niejakiego, e, Lee, Lee Smith Demon, który był jednym z założycieli Dignitasu i przeprowadzałem z nim jakiś wywiad i właśnie się pytam, skąd on się wziął w gamingu i skąd wzięło się jego w ogóle pasja do komentowania i on mówi, że no tam jak zaczynałem, to zaczynałem od Battlefielda tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, zakładałem wspólnie klan Dignitas, a ja mówię, moment, moment, Dignitas? Ja mówię, no, mówię, no tak. A, no to pamiętasz może ty P R G K czterdzieści dwa? No tak, no to myśmy byli za, za wami drudzy w Clanbase'ie, graliśmy mecze w ogóle tam piętnaście lat temu.
No, kawał czasu.
To jest, żartuję, dwanaście, dwanaście to dwa tysiące pierwszy.
Dobra, słuchajcie, ja, ja od, odpalę grę dla, dla fanów przyjemności wizualnych bardziej, bo, bo tych takich werbalno-słuchowych to jeszcze, jeszcze na pewno uraczymy ich kilkoma ciekawymi tematami.
Także ten, Small World.
Nexus, ty jesteś w, jesteś w grupie, tak?
Jestem, jestem, tak, tak, oczekuję sobie.
No to, no to będziemy się musieli tutaj, tak, będziemy musieli wizualnie ten działać. E, kurczę, no, no, to, no to fajnie, to teraz...
Słuchaj, a dałbyś mi, dałbyś mi, dałbyś mi moda może, bo ja bym wtedy mógł pisać sobie na czacie i rozmawiać, bo tutaj ludzie piszą na czacie.
No, no. Dobrze, dobrze. A jaki masz, powiedz mi, nick?
A Ratluz, Zoltar od tyłu, bo już był zajęty.
To jest jeszcze raz.
Moje dyżurne Ratluz, Zoltar, tylko że od tyłu.
Aha.
Ratloz.
A możesz po prostu coś napisać na czacie, to ja wtedy sobie kliknę, nie będę musiał myśleć.
Mogę coś napisać, o tak. Wykrzykniki, one, one, one.
Nie, bo cię, nie, poczekaj, nie, nie daj wykrzykników, bo cię wywali ten.
A, dobrze, bo mi wywali. O.
Niestety tak samo.
Nie, spoko, ja to roz-, potrafię rozpoznać. Aha, dobra.
Fioletowy nick.
Dobra, dałem ci O P K.
Bajerancko. To będę mógł dać bez tego, bez, bez delaya na, na czacie.
No, a jeżeli chodzi o dzisiejszą grę w Battlefielda, to są problemy, wiesz?
To zawsze jest przyjemne.
Nie tylko ty masz problemy. Ktoś się włamał na, na serwery.
Właśnie słyszałem, że... Tak, słyszałem, że to jest B F M jest... No to świetny moment, żeśmy zrobili na ten, na promocję.
No, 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 no. Ale to wszyscy zainteresowani grą y, mogą sobie w, w tym czasie, prawda, popatrzeć na przykład na nasze zmagania. Tutaj już szukam jakiejś mapki.
Ja, ja, ja bym zapytał jak czwórka, ale, ale widziałem, jak żeście z Rojem oglądali ten trailerek z czwórki, więc już słyszałem mniej więcej, co tam o, o niej sądzicie.
Znaczy wiesz, ja, no ja, ja też, oczywiście, że tak, kurczę, no.
Ja się jaram.
No na pewno będzie cieka-, ciekawa, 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 znaczy jest, jest, wiesz, cały czas taka obawa, czy no.
Jaram zawsze.
jak daleko, jak daleko odejdą od tego, co już było, nie? Czy to będzie naprawdę Battlefield cztery, czy to będzie, wiesz, trzy i pół, nie? Ale myślę, że tutaj nie, nie, nie zwalą tego, bo to jest zbyt, zbyt dobra marka.
Nexus, ja odbijam nowy serwer, wiesz?
Też mi się...
A na nowy, aha, dobra.
Znaczy, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę, że Electronic Arts żyje z Battlefielda, FIFA, Mass Effecta i co tam jeszcze mają? I Need for Speedów, ale to już gorzej.
Sim, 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 Simsy.
I Simów, no i Simów wszystkich oczywiście. No to sądzę, że jednak przy, przypilnują, żeby ten Battlefield im dobrze.
No, no to, a ten Medal of Honor yy, to tak, wiesz... Yy,
No tak, no tak. Znaczy, ja, wiesz co, ja, ja ci powiem tak, ja jestem wielkim fanem Medal of Honor dwa tysiące dziesięć. Mimo że jakby mam świadomość tysiąca wad tej gry, ona ma tysiąc wad i ma słabą grafikę, nawet jak na swoje czasy, to też miała słabą grafikę, ale tam była tak fajna historia wojskowa, taka bez słodzenia, bez Ameryki nachalnej, bez wybuchających stacji kosmicznych w kosmosie, jeżeli domyślasz się, do czego piję, i całej masy różnych rzeczy, które mi się strasznie nie podobały w kolejnych częściach Call of Duty, bo czwórkę to uwielbiam, to też była super w ogóle historia, ale te następne jakoś tak.
a? Widzisz, ja też pograłem. Te.
I w Medal of Honor było takie poważne podejście do, do sprawy, nawiasem mówiąc, powiem wam, ponieważ poznałem gości, którzy konsultowali przy Medal of Honor, przy Warfighterze i przy poprzednim też.
No, nie, nie jesteś, nie jesteś jedyny, no.
Tam w grze są sytuacje z życia. Też poznałeś pewnie.
No, no, no. No, no, z żołnierza, o żołnierzach mówimy.
No, no to tam są sytuacje z życia.
No.
No. Tak, tak, tak.
A spotykałeś się z, gromo, z gromowcami?
Ty poznałeś tych, tych gromowców, tak?
A ja jeszcze z Silsem gadałem, który tam...
No ja byłem nawet z, no ja, ja byłem na wyjeździe w zeszłym roku, to był mój ostatni wyjazd prasowy w ogóle w życiu, to podobnie.
Aha, aha.
I byłem właśnie na Warfighterze i byłem z tym gromowcem, który konsultował przy Warfighterze i tam było spotkanie z, tak, z Vinci.
No, z, z Vincim?
Nawiasem mówiąc, nie chwaląc się, ja jestem autorem e, ksywki Vinci w mediach, bo on ma inaczej naprawdę, ma innego nika.
Aha, aha. Nie, ja wiem, ja wiem, wiem jak on ma inaczej, ale też nie będę mówił, bo...
No to teraz już wiesz, skąd się wziął Vinci, to w takim razie rozumiesz, jaki mam tok myślowy.
A, no proszę. <laughs> Nie, nie, w ogóle...
Miałem. To jak pisałem re relację do Neo Plus, to wymyśliłem na użytek Neo Plus, poprosili mnie, żebym nie używał, żebym nie używał prawdziwego nika, więc szybko wykombinowałem, że taki będzie sensowny, bo bardzo a propos i pasuje do, do tamtego.
Mhm. Nie, wiesz, w ogóle jak się gada z żołnierzami, którzy, którzy, kurde, nie można się wbić do Battlefielda, nie chcę nic mówić, ale...
Ale no, może w LoLka.
Serio? To ja to sam gram.
Co, w Lola? No to w, w Lola, w Lola o jedenastej, wiesz?
Dobrze, <laughs> to chyba poczekam.
A co ty nie wbiłeś na ten serwer w końcu?
Yy, wiesz co, no nie, nie mogę wbić. Nie, jak się okaże, że, że się Battlefielda nie da wejść, no to, no to dobra, to ja spróbuję coś innego znaleźć, wiesz?
To bo ja wylazłem z tego serwera już, bo widzę, że... No dobra, bo widzę, że tam...
I psykola gramy w LoLa.
Bo ty też jesteś fanem Lola, rozumiem.
Oj, tak, tak, bardzo dużym.
No proszę. No ja, ja ostatnio...
Nawet się staram, że tak powiem, angażować w community w pewnym stopniu.
No, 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 tak żeśmy też rozmawiali ostatnio. Ja jak od, odkryłem tą mapę najnowszą, którą dodali. Ona się nazywa bodajże Howling Abyss.
A, Howling Abyss.
To jestem, jestem cały szczęśliwy, bo ja wiesz, ja mam przede wszystkim taki problem, że tam jest mnóstwo postaci, nie?
Howling Abyss się nazywa.
I, i jakby opanowanie ich od zera, no, no, jest po prostu masz, masz, masz jazdę i widzisz, co inni potrafią, na co stać twoją postać i od razu czuję się, wiesz, mocniejszy troszkę niż, niż to, co wcześniej, no.
No wiadomo, Aram jest idealny do tego. Znaczy ja ci powiem, że treningowo, treningowo do poznawania postaci bardzo fajny jest Dominion, bo, bo są krótkie mecze w miarę i nie, nie ma problemu praktycznie nigdy z pikami, bo po prostu ludzie tam nie ma tego, że wiesz, tu woła, że ja chcę na górę, nie, ja pójdę, nie, to ja się obrażam i wychodzę i zabieram swoje zabawki i idę do domu.
Mhm.
Tylko, tylko właśnie jest taki większy wybór.
No, no, no.
Eee, większa dowolność, nie, nie, nie ma problemów z tym. Ja jestem słaby, ponieważ nie gram w rankedy, jeżeli pytacie, to widzę, że tutaj pytają na, na, na czacie jaka liga i dywizja.
No, no to wiesz, ja słuchaj, ja mam, ja, ja się wcale nie dziwię, ja mam tutaj masę ekspertów od Lola.
Twardo odmawiam rankedów.
Y, Chociaż powiem ci, że jak, jak gramy, z- nas tutaj tych streamerów trochę jest, którzy grają w Lola i jak gramy przeciwko widzom, y, to muszę ci powiedzieć, że, że nie jest tak, że wygrywają cały czas. Powiedziałbym nawet, że, że jakby ilość zwycięstw po naszej stronie stoi, a zważywszy na mojego skilla, zważywszy na mojego skilla, to tak nie do końca, y, wiesz, te komentarze czatowe się przekładają na, na efekty w walce.
No to szacun.
Ale to cóż, no cóż, tak czy
Ej, no
Tak gramy słabo przecież.
inaczej.
practice makes perfect, nie?
No, no, tak, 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 tak.
Nikt nie, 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 nie był od razu najlepszy. Ja w to gram od trzech lat, od samego prawie początku i jestem... O, włączyło ci się. O, jaki ładny Battlefield.
No, no.
E, gram od początku, nie jestem mistrzem, nigdy... No, przestałem grać rankedy, kiedy się zacząłem nimi strasznie spinać i denerwować i gram całkowicie casualowo for fun.
Tak, tak. No, no, tak, to ja się zgadzam, ja też wolę grać z widzami i myślę, że nawet jak zrobię tą trzydziestkę, to będę grał raczej z widzami, e, bo, bo to, to faktycznie jest gra, która bardzo, mm, bardzo potrafi zdenerwować, nie? Znaczy mnie nie tyle denerwuje gra, no, no.
A z widzami jest strasznie fajnie, bo, bo jest przy, przyjacielsko, mało jest flame'u, nie ludzie jakoś tak mają
<laughs>
Ej, ja tutaj
luźne, luźne,
O,
siedzę, ja tutaj siedzę.
nie?
o Flamey, hej, siemasz. Wiesz co, nie, wbrew pozorom widzowie potrafią też dokopać, i, ale nie ci, nie ci, którzy w walce są, tylko ci, którzy siedzą na czacie i komentują, nie?
O.
Po posunięcie. To,
Ci są najsilniejsi, słuchaj.
no, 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 tak, z reguły. Z reguły na czacie są najmocniejsi. Wiesz co, ściszę trochę grę, bo y, troszkę was zagłuszam. Okej.
<laughs> Czy Rock nas obraził? Ktoś na czacie spytał. Czy Rock nas obraził?
Nie no, przecież wiadomo, że nie każdy się tam...
E, a, właśnie mam.
Powiedziałem tylko, że są nerwowi.
Dobra, ja proponuję, żebyś, wiesz co, weź rozlosuj może, bo ty masz tego tam randoma takiego, co tam bot randomuje zwycięzcę z czata, to może ja ci wrzucę kodzik od razu, żebyś sobie już tam pierwszy, tylko poczekaj, muszę się zalogować.
Tak, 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 mam, mam, mam.
Google, Google, to jest...
Poczekaj, to wrzuć na Skype'a, to ja, ja teraz, to ja muszę skończyć tą rozgrywkę i wtedy zrobię, wiesz?
Tak, tak, tak.
Bo to inaczej.
Dobrze, dobrze, dobra, spoko, to graj sobie, potem, potem zrobimy losowanie.
Bo tam już się dopytują ludzie. Będzie, będzie. W ogóle jest, no przepraszam, ja, ja muszę to szybko powiedzieć, żeby mnie szef nie zabił.
Nie, oczywiście.
Jest promocja na Battlefielda i na Medal of Honor na T D P. Zapraszam serdecznie. Tadeusz Zieliński.
O fuck.
<laughs>
<laughs> No słuchajcie, no ja pracuję teraz w P R i marketing niestety, no.
Takie, takie życie. Ale, ale nie,
Niestety, niestety, nie, ale wiesz co, to jest, ja, ja, jak, jak zacząłem tą pracę, to zrobiłem to absolutnie z rozmysłem, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda ta branża z drugiej strony i to jest nauka w ogóle, a po siedemnastu latach pisania też człowiek ma ochotę zrobić coś innego i nie żałuję ani minuty.
no wiesz, ja się wcale nie dziwię. Też prawda jest taka, że, że dzięki, dzięki te, tutaj Tadkowi w ogóle na moim kanale się pojawił ten cały e, Farming Simulator, bo ja bym w ogóle o tych grach nie wiedział. I Farming i Euro Simulator, który...
A, Ursusa masz.
A, no, no właśnie, no właśnie.
W, w Ursusa zagraj, te. Jeszcze teraz jest dodatek.
No, zobaczę. No właśnie, no zobaczę, jak to, jak to wygląda. To znaczy, wiesz, ja nie wiem, jak, jak to, żeby sobie kupić tego szacownego Ursusa, co tu trzeba by zrobić, nie? Bo ja mam jakąś tam farmę i ona tam sobie stoi trochę odłogiem. Mam nadzieję, że chwaściem się nie pokryła.
A ja nie wiem, czy tam, bo ja nie grałem. Nie, nie ukrywam, że nie grałem w Ursusa i nie wiem, czy tam się od razu jakoś nie, nie ma szans na zakupy, czy tam trzeba się dorabiać na tylko cholera wie.
No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Na pewno jest jakaś wersja testowa. Ja w każdym razie ten, ostatnio pojeździłem takimi traktorami naprawdę i one są fajne. One są jak Lamborghini, one mają takie w ogóle, nie wiem, czy ty jeździłeś traktorem w ciągu ostatnich dziesięciu lat, rok?
Nie, nie, ja jeździłem koparką, ale to w ciągu ostatnich piętnastu lat temu.
No właśnie, a ja ostatni raz z traktorami miałem do czynienia u tych sam, samego wujostwa, tylko dokładnie jakieś tak, wiem, piętnaście szesnaście lat temu. No i to były takie uczciwe tam, jak on się nazywa, C trzysta sześćdziesiąt bodajże, czy tam C trzysta trzydzieści, takie klasyczne Ursusy. Teraz pojechałem, oni tam mają jakiś dobry traktor. W środku na ten, nagłośnienie Pioniera tak dwa razy lepsze niż to moje, cichuteńko w ogóle.
Klimatyzacja?
Maszyna długa, klimat, no to wiadomo w ogóle tam wiesz, klima, jakieś amorki pod siedzeniem, w ogóle no to taki, taka Ameryka, taki luksus, że ja po prostu zazdrościłem chłopakowi, który tam u nich pracuje i jeździ tymi wszystkimi traktorami. I najśmieszniejsze jest to, że jak się go moja kuzynka spytała, jakie ty masz hobby w życiu, to on powiedział, że ja, ja to lubię pracę na roli. Więc generalnie jeździć, mieć hobby praca na roli i jeździć takimi traktorami, muszę powiedzieć, że spełnienie życiowego marzenia normalnie.
<laughs> No to tak jak wiesz, twoje hobby to jest na przykład gra w Battlefielda i mieć do tego dobry komputer, nie? Mniej więcej jest ten sam, ten sam rodzaj, wiesz, przyjemności w życiu.
No, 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 no. A ty nie grasz na tych nowych mapkach?
Wiesz co, ja czas...
Tego, z, jak mu tam Aftermatha?
Dwóch kolesi położyłem jednym strzałem. Wiesz co, yy, owszem, o, owszem, zdarza mi się, tylko nie chciało odpalić, kurde.
O, jeszcze tego nie widziałem, poczekaj. O, jak ci się ustawili!
No właśnie tak liczyłem, że po pierwszym strzale mówię, a może zejdą na jedną linię i zeszli.
Idealnie.
No.
O właśnie, słuchaj, to, to mam ciekawe dla ciebie pytanie z punktu widzenia yy, właśnie marketingowca trochę, nie? Już teraz. Yy, jak, jak, jak się zapatrujesz na preordery? Bo to jest, wiesz, to jest strasznie kwestia yy, taka kontrowersyjna, nie? Bo ja, bo ja na przykład robię materiały premierowe po to, żeby ludzie sobie je obejrzeli i potem mieli szansę na podjęcie decyzji. Yy, jednak, kurde, marketing działa ostro, co? Yy, dużo ludzi kupuje gry jeszcze zanim mają okazję je sprawdzić.
Wiesz co, no bo to jest, powiem tak, coraz większa ilość, więc jest to jeden z najlepszych sposobów w tym momencie sprzedawania gier.
No, no.
Słuchajcie, no prawda jest taka i to jest duży zarzut też do tej branży, tak, że się sprzedaje obietnice, ale tak jest z wszystkim. No czym są trailery do filmów, jak nie sprzedawaniem obietnicy, tak? A potem idziesz na Oblivion i okazuje się, że wszystkie fajne sceny z Oblivionu były w trailerze.
Nie, dlaczego tak mówisz? Oblivion mi się bardzo podobał.
No, wizualnie był fajny, ale film zupełnie mi nie, przy, nie przypadał.
Nie, no co ty? No przecież to był film o miłości.
Wiesz, wiesz dlaczego?
Ja się rozczulam, wiesz?
Drugi trailer... Wszystko mi zespoilował drugi trailer. Wszystko po prostu, od początku do końca.
Aha, to tam, gdzie już się pojawia Morgan Freeman?
Tak.
No, no, przeginają pałę, to to muszę przyznać, no.
Tak, tak. I w ogóle wiesz, jakby szedł, szedł, no nie no, bo ten trailer po prostu tak dokumentnie spoilował całą historię, że ja już szedłem do kina, wiedząc dokładnie, czego się spodziewać. Powiedziałem mojej dziewczynie na początku, dobra, zobaczysz, będzie tak, tak i tak, sprawdziło się. Takie rozczarowanie. Natomiast widziałem ostatnio Cargo z takich fajnych, dziwnych filmów science fiction. Nie wiem, czy ty to kojarzysz.
Nie, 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 ale brzmi interesująco.
To jest pierwszy film science fiction, pierwszy film science fiction wyprodukowany w historii, uwaga, w Szwajcarii.
Wow.
No i jest to taki trochę indyk właściwie, indie, film indykowy, ale bardzo fajny, do, takie, takie klimatyczne, fajne science fiction.
Mhm, mhm.
Bardzo, bardzo polecam. Dobra rzecz.
Ja sobie ostatnio zerkam na Netflixa, bo tam faktycznie można znaleźć takie kino, które być może uchodzi trochę za klasy B, ale jest bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjne.
Mm.
I tak sobie przeglądałem różne filmy, ale, ale to, co ostatnio przykuło moją uwagę, to kreskówki Marvela i D C Universe, D C Comics.
Mm.
Są tak genialne filmy, że, że, że wiesz, że kurde. A tego w Polsce nie było. Jest dużo...
Wiesz, no nawet to yy, leciał bardzo dobry Batman, taki właśnie animated series na Cartoon Network.
No, no, no.
Taki w taką fajną kreską jakby z lat dwudziestych troszeczkę, takich wczesnych komiksów rysowany, taką, taką bardzo prostą.
Aha, aha.
I on leciał przez długi, długi czas, leciał na, na Cartoon Network, a potem leciał tam jeszcze ten Batman dwa, tam nie wiem, From the Future, czy coś takiego i to już nie było dobre.
No, no, no. Tak, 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 tak. Aha, aha.
Było ładne przynajmniej, było ładnie, ładne estetycznie. Yy, ale w ogóle tych, ta, tam, nie wiem, czy widziałeś na przykład, to się nazywało bodajże Mask of the Phantom, taki długometrażowy Batman animowany.
Nie, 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 nie. Tego jeszcze, jeszcze nie miałem przyjemności.
No właśnie jest cała, cała ta seria, bardzo dobra rzecz.
No. Ale i tak osobiście jestem fanem seriali, kurde, bardziej. Ach, shit.
Ja ostatnio jakoś seriali troszeczkę z kim gadałem.
No.
Ja ostatnio wyleciałem jakoś z seriali, przestałem oglądać. Bo ostatnio oglądam tylko Revolution, który jest apem przepotwornym. Jak to mój kolega określił, to jest dokładniusieńko, to jest Hunter, ten, Hunter Games? Hunter Games to się nazywało, nie? Nie, Hunger Games, Hunger Games.
Aha, to, to jest coś na podstawie tego?
Nie, ale jest w takim samym klimacie. Jest dokładnie po prostu taki, wiesz, dla szesnastoletnich Amerykanek.
Aha, aha, aha. Aha, o Jezus Maria, serio?
Także, no, no nie jest to najlepsza rzecz na, na świecie. Gra tam pani doktor z Losta, Blondyna.
A, wiesz co, Losta...
Bo Losta to sądzę...
Nie no, ja kojarzę, kojarzę, ale tych postaci, wiesz, już w pewnym momencie...
Nie?
Miałem taką zadymę w tym... Jezus. Ty co? Co się stało? Jest...
Poczekaj, bo mi przytkało mnie, że nie oglądałeś Losta.
Aha, aha, nie, to poczekaj, no to policz do dziesięciu i powrócimy do rozmowy. Wiesz, ja nie, ja oglądałem tam pierwszy sezon, ale czy tam drugi, ale potem już nie wiedziałem, o co chodzi za bardzo.
To prawda, że on się mocno ten pokręcił tam.
Jezus. Przesadziłem, wybrałem sześćdziesiąt cztery serwery, sześćdziesiąt cztery osoby i wąską kichę do przejścia.
No właśnie widzę to w tym. Naj, naj, najgor- jedna z najgorszych map pod względem, o Matko Boska.
Nie, no, lepsza niż metro.
Was napieprzają.
No, ale faktycznie, znaczy ja bym tu musiał jakiś śmigłowiec dorwać i przelecieć, przelecieć na drugą stronę i tam złożyć jajo, ale nie ma śmigłowca. Przez jajo mam na myśli znacznik odrodzeń. No, no, kurczę. Ja oglądam ostatnio taki serial, który się nazywa Supernatural. Nie wiem, czy, czy miałeś okazję gdzieś tam.
Kojarzę, kojarzę, wiem, że bardzo popularny, jakoś nigdy nie, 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 nie naruszyłem.
Siedem sezonów zrobili, ja dopiero zacząłem oglądać. O dwóch braciach, którzy polują na duchy jakieś tam takie.
O dwóch braciach, dobra, jasne, jasne, jasne.
No, no.
Oni są w ogóle tacy dosyć zgrywni ci bracia.
Fajne, fajnie zagrane. No, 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 oni, oni, wiesz, to są, wiesz, dwa przystojniaki, czy wiadomo, czyli te normy współczesnych seriali zostały spełnione, ale przy tym są tacy zadziorni, fajnie się to ogląda. Fajna rzecz, fajna rzecz.
E, tutaj do kogoś tam. A, The Walking Dead, słuchajcie, cały czas sobie trzymam jakoś tak, wiem, że sobie to obejrzę, ale ponieważ ja grałem dużo w DayZ, czyli to lepsze War Z. Mam nadzieję, że będziesz grał w Standalone DayZ, bo to będzie dobra gra.
Tak, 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 ja nie mogę się doczekać, aż będzie, wiesz.
No. Zobaczysz, to w ogóle to jest inna klasa gry po prostu. Jeszcze będziesz miał przyjemnie po War Z, bo będziesz miał fajny skok jakościowy. Naprawdę jest przyjemna rzecz.
Ty uważaj, bo tutaj, wiesz, tutaj dużo jest fanów War Z.
Ja wiem, wiem, ale, ale, ale ja jestem ten. Dobra, nieważne, nie będę wnikał. W każdym razie Walking Dead nie oglądałem, ale oczywiście Game of Thrones, bo tutaj ktoś rzucił Game of Thrones, to da.
Przeżyliśmy.
Oczywiście, że tak.
Ja obejrzałem tylko pierwszy serial, potem mi się niestety skończyło H B O Go, nie wiedzieć czemu. Dobra, jako że mamy przerwę w grze, to ja sobie pozwolę za...
This is it, Marines! Let's get 'em!